Czy Chabad przejmuje władzę w Polsce, a politycy słuchają rabinów? Czy Ukropolin to zaktualizowana wersja Judeopolonii? Jak zostaliśmy sługami Ukrainy? To już nie teorie spiskowe. Więcej dowiesz się z szokującej książki Krzysztofa Balińskiego.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle w sobotę zapraszam na cykl pytań i odpowiedzi. Na początku dziękuję serdecznie wszystkim moim sponsorom, darczyńcom, patronom, którzy coraz większymi kwotami, w coraz większej liczbie mnie wspierają. Bardzo Państwu dziękuję i obiecuję, że zrobię wszystko to, żeby Państwa nie zawieść. Nadal będę patrzył władzy na ręce, kontrolował ją i mówił Państwu o sprawach ważnych, a tym z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię i to, jak patrzę władzy na ręce i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, to zostawiam w opisie filmu numer rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a i <clears throat> obiecuję, że Was nie zawiodę. Life Life 666. Co Pan uważa o Wiesławie Chrzanowskim i sprawie TW Spółdzielcy? No wie Pan, to jest pewien przykład z takiego skomplikowanego, niedwuznacznego życiorysu, bo przecież Wiesław Chrzanowski, człowiek niezwykle zasłużony dla walki o wolność, powstaniec warszawski przecież, nagle w latach 60. po raz pierwszy dał się uwikłać we współpracę ze Służbą Bezpieczeństwa. I to oczywiście nie przekreśla jego zasług z czasów II wojny światowej, absolutnie. Natomiast no, każe na tą jego postać i działalność spojrzeć trochę inaczej. Ja nie ukrywam, że to, jaka była prawdziwa tragedia z tych relacji z bezpieką, w jakie się uwikłał Wiesław Chrzanowski, to pokazał rok 92, 91, bo w 92 roku nazwisko Wiesława Chrzanowskiego, zresztą pod dwoma pseudonimami, bo pan tutaj wspomina TW Spółdzielca, ale on jeszcze był zarejestrowany pod pseudonimem Zuwak i to był zarejestrowany przez wywiad cywilny MSW, z czego wniosek, że jakieś tam plany mieli co do niego odnośnie jego pobytów zagranicznych. Natomiast no, prawdziwa tragedia, jaka z tego wynikała, to się pokazała w 91 roku. Otóż pan minister sprawiedliwości wówczas, Wiesław Chrzanowski, doprowadził do odebrania prokuratorowi Andrzejowi Witkowskiemu pierwszego śledztwa w sprawie uprowadzenia i zabójstwa księdza Jerzego Popiełuszki. I to, że zrobił to w tym momencie, to jak się potem okazało, doprowadziło też do uniewinnienia generałów Ciastonia i Płatka, ale także do tego, że prokurator Andrzej Witkowski nie zdążył postawić zarzutów generałowi Czesławowi Kiszczakowi. Tam Czesław Kiszczak się bardzo bał, że dostanie zarzuty, że trafi do aresztu, że cała ta sprawa, okoliczności tej zbrodni wyjdzie na światło dzienne. I zresztą, co znamienne, to Kiedy właśnie śledztwo prokuratora Andrzeja Witkowskiego wkraczało w decydującą fazę w roku 1991, to generał Czesław Kiszczak zadzwonił do ministra sprawiedliwości Chrzanowskiego i zaprosił go na obiad, jak to się wyraził wtedy, gdzieś na mieście. Treści tej rozmowy nie znamy, ale zaraz po tej rozmowie pan minister ówczesny sprawiedliwości Wiesław Chrzanowski zaczął blokować próbę dochodzenia do prawdy w sprawie zabójstwa księdza Jerzego Popiełuszki i ostatecznie w grudniu 1991 roku, na krótki czas po rozmowie z generałem Kiszczakiem, doprowadził do odwołania pana prokuratora Andrzeja Witkowskiego. Tak jak mówię, nie wiemy, co było przedmiotem rozmowy Kiszczak-Chrzanowski, ale można się domyśleć, że generał Kiszczak posłużył się wiedzą z teczek pana Wiesława Chrzanowskiego, czyli po prostu go zaszantażował na zasadzie: słuchaj, jeżeli nie odwołasz tego prokuratora, to my spowodujemy, że twoja teczka wyjdzie na światło dzienne. A może mu pokazał kopię tej teczki, a może jeszcze jakichś innych argumentów użył, bo przecież Kiszczak, minister spraw wewnętrznych w latach 80., któremu podlegała bezpieka, no doskonale wiedział, które najważniejsze postaci w środowiskach opozycyjnych były agentami. I dlaczego ja wnioskuję, że tego właśnie dotyczyła ta rozmowa? Otóż dlatego, że pół roku później, w czerwcu 1992 roku, były prokurator generalny Chrzanowski znalazł się na liście Macierewicza właśnie jako TW Zuwak i TW Spółdzielca. No to wywołało wielką konsternację. To zresztą był główny argument potem przez lata do podważania wiarygodności listy Macierewicza. Ja widziałem część dokumentów dotyczących TW Zuwak i TW Spółdzielca i mogę powiedzieć, że ani Antoni Macierewicz, który tę listę publikował, ani Piotr Wojciechowski, który ją sporządzał, się tutaj nie pomylili. Rzeczywiście te dokumenty są kompromitujące dla świętej pamięci Wiesława Chrzanowskiego. No on już na ten temat nic więcej nie powie. On w 2012 roku zmarł, no, świeć Panie nad jego duszą. Natomiast no, to właśnie pokazuje to straszne uwikłanie elit III RP postkomunistycznej jeszcze w PRL, prawda? I pokazuje, jak właśnie, w jakich sprawach, w jak ważnych sprawach można było szantażować co bardziej prominentne postaci byłej opozycji, żeby bezpieka komunistyczna zachowywała swoje wpływy. No tak to właśnie wyglądało. <clears throat> Grzesiek KA 2199. Panie Leszku, nurtuje mnie od dłuższego czasu to, dlaczego prawicowi politycy, dziennikarze, publicyści, youtuberzy, biznesmeni walczą z systemem w pojedynkę bądź w małych grupach, zamiast tak naprawdę się zjednoczyć. Przecież każdy palec dłoni w pojedynkę nie jest 5 razy, a nawet 50 razy słabszy niż 5 palców zaciśniętych w pięść. Dlaczego zatem się nie jednoczycie, tworząc jeden ruch? Jest przecież pan, jo, dziękuję bardzo, jest Gadowski, Sumliński, Michalkiewicz, Kraskowski, Rola, Piekielnik, Chodorowski, Korczarowski, Pitoń, Szlachtowicz, Klimczak, Korona Polska, Kulińska, Niezależny Lublin, Mirosław Piotrowski, Sykulski, Pogoda, Grzegorz Kusz, Maciej Wieczorek, Biznes Misja dla Pieniędzy i wielu innych.
Gdy was słucham, to każdy mówi Braunem. To co jest? Nie wierzę, że tylko ja na to wpadłem. Ego zbyt duże, koniunktura nie taka. Jeszcze nie jest tak źle, żeby zacisnąć tą pięść. Czy może to, co niektórzy mówią, to jedno, a co myślą, to druga sprawa? A liczy się jedynie, żeby iść z trendem jak konfabulacja Memcwela. Wie pan, no to po pierwsze jest nieprawda, co pan mówi, bo część ludzi, z których pan wymienił, potrafi się ze sobą jednoczyć. No na przykład koledzy Gadowski i Sumliński powołali Ruch Obrony Polaków. Ja też jestem otwarty na współpracę z prawie wszystkimi tymi, których pan wymienił, organizując targi książki patriotycznej. Zresztą bywali u mnie i Braun, i Michalkiewicz, i Sumliński, i pani doktor Hulińska, i Leszek Sykulski i tak dalej. No, mnie się wydaje, że mimo tego, że wszystkie te nazwiska i jeszcze wiele innych sympatyzują z nurtem patriotycznym, to w wielu detalach się różnią, a niestety w naszym środowisku, w odróżnieniu od środowisk lewicowych, które są bardziej zjednoczone, jest trudniej, prawda, gdzieś tam przymknąć oko na różnice, na drobne różnice w poglądach. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że nad tym, żeby prawica i środowiska niepodległościowe się nie skonsolidowały w walce o Polskę, to bardzo czuwa bezpieka i bardzo czuwają służby, nie tylko zresztą polskie. No na przykład, wie pan, mamy teraz taką akcję próby przenikania do środowisk patriotycznych przez osoby zadaniowane przez wywiad ukraiński. Może kiedyś o tym coś więcej opowiem. Natomiast to jest druga przyczyna. Natomiast wydaje mi się, że wszystkie te osoby związane z nurtem niepodległościowym, ze środowiskami patriotycznymi, one pójdą razem, będą w stanie poprzeć jeden ruch jednego lidera, jeżeli taki się wyłoni. Wydaje mi się, że obserwując teraz scenę polityczną, wydaje mi się, że takim liderem będzie albo Grzegorz Braun, albo Roman Fritz. Zobaczymy, jak tam się ukształtuje w końcu personalne kwestie w tej partii. No, zobaczymy, także tyle. Myślę, że ten problem, o którym pan mówi, jest, ale pan go trochę przeolbrzymia. Myślę, że jak już będzie taki skrajny wybór, a to chyba będzie przy najbliższych wyborach, że są albo postkomuniści, albo niepodległościowcy, to jednak większość patriotów, także tych wymienionych przez pana, poprze kandydata niepodległościowego. Jędrek Kola 4837. Mam pytanie, czy Antoni Macierewicz to nielegal? Czy to radziecki, rosyjski agent? No wie pan, postać Antoniego Macierewicza jest złożona i skomplikowana, bo z jednej strony on robił dla Polski rzeczy dobre, na przykład rozwalał komunistyczny beton, taki jak wojskowe służby informacyjne, albo ujawniał kapusiów bezpieki komunistycznej w latach 90. No to robił dobrze.
czy szukał prawdy o Smoleńsku, natomiast no, przy okazji tego, więc cele, które mu przyświecały, były dobre, natomiast inna sprawa to jest wykonanie, bo niestety u Macierewicza interes polityczny brał często górę nad merytorycznym. Jak w 1992 roku powstawała lista Macierewicza, to nie wiem, czy pan zna taką historię, jak to Macierewicz jako minister spraw wewnętrznych wysłał do szefa każdego koła poselskiego kopertę zaklejoną z gryfem ściśle tajne i tam były nazwiska członków jego klubu zarejestrowanych w aktach SB jako tajni współpracownicy. No i przewodniczący klubu Unii Wolności Jan Krzysztof Bielecki wezwał wtedy cały klub i powiedział: ja nie otwierałem tej koperty, ale kto był agentem, niech wstanie. I wstali wszyscy, którzy byli na tej liście w kopercie, plus jeden, którego nie było, czyli Jacek Merkel, prawda? Czyli okazało się, że z jakichś dziwnych powodów Antoni Macierewicz swojego kumpla z opozycji nie ujawnił na swojej liście w 1992 roku. No, druga kwestia to jest WSI. To samo, <clears throat> że przy tym słynnym raporcie ujawniono tylko część agentury, zupełnie nie wiadomo jakimi kryteriami się kierując. Moim zdaniem to Macierewicz i jego komisja kierowali się już nie interesem państwa wtedy, czyli pokazaniem tych wszystkich, prawda, agentów sprzedajnych, całego tego syfu, który był, tylko kierowali się interesem politycznym i ujawniali tylko tych agentów WSI, których ujawnienie było wygodne dla PiSu, prawda? Na przykład Milana Suboticia ujawniono, bo wcześniej Subotić jako dyrektor programowy TVN-u, czy tam zastępca, już nie pamiętam, jakie on miał stanowisko, no, stał za materiałami uderzającymi w PiS, prawda? Albo tam ujawniono, u kogo tam jeszcze takiego ujawniono? Ujawniono pana Jana Załuskę na przykład i pseudonim Mercji, tą całą operację związaną z jego firmą Karpatia, bo to też gdzieś tam PiS się czuł tym wszystkim pokrzywdzony, no ale nie ujawniono agentów sprzyjających PiSowi, prawda? Na przykład jest taka pani jedna, która miała pseudonimy Noszak i Trwam, która doznała nagłego olśnienia i nawróciła się na wiarę w PiS właśnie wtedy, jak komisja Macierewicza zaczynała swoje prace w archiwach. No i tej pani, prawda, dobrotliwie nie ujawniono w raporcie, więc no to było świństwo, no bo jeżeli Macierewicz przyjął i PiS przyjął taki scenariusz, że ujawniamy, prawda, likwidujemy tą paskudną służbę, ten beton komunizmu w Polsce, jakim jest WSI, i ujawniamy agentów, no to trzeba było ujawnić wszystkich albo nie ujawniać nikogo. No ale to nie może być tak, że się ujawnia wybiórczo. Zresztą tam mnóstwo było targów politycznych i nie tylko politycznych przy okazji prac tej komisji, żeby kogoś tam nie wpisać do raportu albo żeby wpisać tego, a nie tamtego, więc to wszystko było obrzydliwe.
No i trzecia kwestia to jest kwestia smoleńska, gdzie jak się to obserwuje, to też ja przynajmniej miałem wrażenie, że Macierewicz bardziej się tu kierował celami politycznymi niż merytorycznymi, że on miał tezę od początku i szukał dowodów pod tezę, a nie wyciągał tezę z dowodów, prawda? Ja akurat mam to samo zdanie na temat przyczyn Smoleńska co Macierewicz, ale ja akurat starałem się tutaj odłożyć kwestie polityczne. Także no, Tomasz Piątek nie był jedynym, który twierdził, że Macierewicz jest rosyjskim agentem, bo takie samo zdanie miał na przykład generał Sławomir Petelicki, o czym mi mówił w rozmowach bezpośrednich nie jeden raz. No można bronić publicystycznie takiej tezy, że to, co robił Macierewicz w Polsce, było na rękę Putinowi. Ja akurat bym się pod tym, szczerze mówiąc, nie podpisał. Mi się wydaje, że u Macierewicza to po prostu jest tak, że silny patriotyzm i dobre chęci, ale wykonanie do dupy, co prawda pomieszane z tym potężnie rozdętym ego jego, z tymi takimi złośliwostkami personalnymi, no, dawało efekty, jakie dawało. No już tam o sprawach ewidentnych wpadek kadrowych typu Jacek Kotas czy Bartłomiej Misiewicz, no to już nie chcę mówić. Także Macierewicz, no postać skomplikowana, złożona. Karolka Linka, 1253. Co z zapowiedzianym wydaniem książki o Morawieckim? Kiedy to nastąpi? Już niedługo, już książka jest już de facto na szczotkach, tylko że ta książka to będzie pierwsza książka, którą ja wydam w ramach własnego wydawnictwa, bo już wszystkie kolejne książki, zresztą część poprzednich wznowię też już u siebie w swoim wydawnictwie, także przy okazji pani Karolino, bo pewnie tak pani ma na imię, będę panią zachęcał, będę miał ładną stronę internetową ze swoimi książkami i zobaczymy, czy rynek mnie przyjmie jako wydawcy. Paweł Gawowski, 2493. Dzień dobry. Chciałbym się zapytać, czy Grzegorz Braun nie zachowuje się jak agent Tuska czy Niemiec poprzez skupianie uwagi na sobie tymi głośnymi wypowiedziami czy interwencjami, zamiast zajmować się problemami imigracji, długu publicznego, zamiast zadawać Tuskowi pytania przy expose, zamiast dyskutować o tym, że Polska zanika, my skupiamy się na wariacjach Brauna i dyskutujemy, czy komory gazowe były, czy nie, ale to mało kogo obchodzi. No wie pan, no mam wrażenie, czytając pańskie pytanie, że pan nie obserwuje dokładnie działalności politycznej Grzegorza Brauna, bo on się dokładnie zajmuje sprawami ważnymi. No proszę pana, tu kwestia długu, no to przecież o długu Braun wielokrotnie mówił jeszcze jako poseł w polskim parlamencie o sprawach długu i zadłużania państwa, o sprawach ważnych, na przykład o uwikłaniu Morawieckiego w Stasi. Braun też mówił, zresztą był posłem, który tą sprawę ciągnął. Nawet mu pytanie takie zadał, jak Konfederacja poszła na spotkanie do premiera tam w sprawie jakiejś, prawda? Natomiast niech pan zwróci uwagę, że pan tutaj pisze o interwencjach, które pan nazywa głośnymi, no ale te interwencje dotyczą spraw ważnych, proszę pana, no bo przecież interwencja w szpitalu w Oleśnicy, bo do tego, jak rozumiem, pan zmierza, pokazała bardzo istotny problem w Polsce, który bez Brauna w ogóle nie zostałby nagłośniony. Także to nie jest tak, jak pan mówi, Grzegorz Braun właśnie się zajmuje najważniejszymi sprawami państwowymi, a te kwestie jego wypowiedzi o komorach gazowych, jakkolwiek wywołały kontrowersje, to one znowu pokazały inny problem. Problem taki, że się wybiórczo traktuje badania naukowe. Bo niech pan zwróci uwagę, że jak ja bym wyszedł i zaczął kwestionować zbrodnie na przykład ukraińskie na Polakach albo kogoś tam jeszcze innego, to mogę sobie to omówić bez skrępowania. No ale jak ktoś mówi rzeczy odmienne od jedynie słusznych w sprawie Holokaustu, to podlega karze więzienia. No to jest sytuacja absurdalna, no bo to trzeba pozwolić na badania naukowe, na wolność badań naukowych w każdym obszarze i na wolność słowa w każdym obszarze. No jeżeli ktoś chce sobie badać kwestię komór gazowych, no niechże sobie bada. Jak chce sobie badać kwestię dowolną inną historyczną, no niechże sobie bada. No to przecież nie popadajmy tu w paranoję, a kwestia taka, że w jednym temacie, prawda, historii, czyli w kwestii Holokaustu obowiązuje narracja jedynie słuszna, no to jest sytuacja nie do zaakceptowania. Zuro.pl. Dokąd tupta Jerzyk, kiedy wszyscy śpią? Proszę pana, ja panu odpowiem na to pytanie słowami kolegi Michalkiewicza. Nie wiem, bo Jerzyk mi się nie zwierza ze swoich myśli i planów. Adam F. 5639. Parafrazuję chodzenie po liściach jesienią w parku. Słowa angielskiego poety opisującego polski język. Czy zna pan nazwisko tegoż poety? Pozdrawiam. No niestety rozczaruję pana, nie znam nazwiska tego poety. Sylwester 18. Co pan uważa o panu Marku Chodorowskim i jego projekcie Salon Ludzi Wolnych? Pozdrawiam. Wie pan, no nie znam pana Marka Chodorowskiego, nie znam tego projektu, ale taka idea, żeby robić Salon Ludzi Wolnych, to znaczy ludzi, którzy, jak mniemam, w sposób nieskrępowany wyrażają swoje opinie na różne tematy, jest mi bliski, także tyle. Emilian Felgonzo. Dzień dobry, szanowny panie Leszku. Ostatnio miała miejsce pewne groźne wydarzenie, chociaż z pozoru na takie nie wygląda. Otóż w Krakowie między członków i sympatyków Konfederacji Korony Polskiej wbiła się grupa około 10 Ukraińców, w wieku poborowym oczywiście, i zaczęli ludziom Korony robić zdjęcia. Czy ma pan jakieś podejrzenia, do czego te zdjęcia mogą im posłużyć? W podobny sposób, zdaje się, Ukraińcy tworzyli listy proskrypcyjne w II Rzeczypospolitej. Przekazywali je potem Niemcom i Sowietom, a ci od razu wiedzieli, kogo posłać do odstrzału. Tak między innymi skończyli profesorowie z Lwowa. Pozdrawiam serdecznie. Wie pan, to jest zjawisko, o którym ja też się dowiaduję już od jakiegoś czasu. Wydaje mi się, że po prostu diaspora ukraińska upatruje zagrożenie dla swoich pomysłów politycznych, które chce realizować w Polsce, właśnie w środowisku Korony i chce to środowisko mieć jakoś, jak to się mówi, rozpracowane. Tak to oceniam. No. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam do kolejnych pytań i odpowiedzi w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.
Więcej dowiesz się z szokującej książki Krzysztofa Balińskiego.